W studiu Niepodległa mam przyjemność gościć pana Krzysztofa Noworytę, producenta widowiska Iskry Niepodległej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, mówimy o widowisku, które taką swoją przedpremierę ma podczas Kongresu Niepodległej właśnie w styczniu, ale do publiczności trafi dopiero wiosną. Proszę powiedzieć, czego w ogóle publiczność może się spodziewać, bo trudno opisać w kilku słowach projekt, który wykorzystuje tak naprawdę mechanizmy cyfrowej, wirtualnej rzeczywistości.
Tak, myślę, że warto zacząć od tego, o czym to jest. To jest opowieść o energii i potencjale Polaków. Energii, która wyraża się w przełomowych odkryciach, wynalazkach, czynach bohaterskich. Dlatego też zabieramy ludzi nie w podróż przez historię, ale przez przełomy, przełomowe wydarzenia, które zmieniły świat na lepsze. Czy to w obszarze medycyny, kultury, technologii, osiągnięcia podróżników, osiągnięcia kosmiczne. I to jest tematem, bo pomyśleliśmy sobie, no dobrze, wszyscy znamy naszą historię, znamy tą linię czasu, wiemy, co po czym było, ale bardzo mało myślimy o potencjale, jak te rzeczy, te rozkminy ludzi, którzy poświęcili czemuś życie, żeby coś wymyśleć, zmieniły bieg świata.
O sukcesach, prawda?
Otóż to, dlatego też klamrą opowieści nie są daty, strzelam 1918, 2023, ale klamrą są dwa tematy. Energia i się zaciąłem. Dlatego też klamrą opowieści jest temat półprzewodnika. Zaczynamy od półprzewodnika, który zmienił świat, a kończymy na wyścigu w poszukiwaniu nowych źródeł energii.
Jakim językiem opowiadać o historii, żeby on był ciekawy? Bo tak sobie myślę, że właśnie te nowoczesne technologie dają duże możliwości. I to jest taka lekcja historii, która w szkole wyglądałaby zupełnie inaczej, więc to ma ogromny potencjał, jeśli chodzi o edukację.
Tak, więc to, co mogę powiedzieć tutaj, ta cała opowieść, bo ona rozgrywa się na przestrzeni zaledwie 50 metrów, czyli takie no większe mieszkanie dwupokojowe albo większa kawalerka, więc możemy sobie ten gabaryt tak przyjąć, żeby wyobrazić sobie, o czym mówimy. No i mamy tam bardzo wiele warstw opowieści, bo jest warstwa narratora, jest warstwa, który przeprowadza nas przez tą opowieść, jest wreszcie warstwa specjalnie napisanej muzyki, potem jest warstwa filmów animowanych, które ilustrują te zagadnienia, o których mówimy, a potem jest cała warstwa graficzna, którą generowaliśmy za pomocą sztucznej inteligencji. I to nagle się staje takim czymś nowym językiem, bo to jakby to urządzenie decyduje, jaką grafikę stworzyć, prawda? Więc mamy tych szereg warstw, natomiast opowiadamy prawdziwe historie i być może na tym polega fenomen, że łączymy prawdziwe opowieści generowane przez cyfrowe urządzenia. No i też istotnym z naszego punktu widzenia wymiarem tej opowieści są obiekty.
Bo nagle się okazuje, widz widzi, że to nie są tylko jakieś bajki, które opowiadamy, tylko są fizyczne obiekty, kamizelka kuloodporna, puchar, który zdobyli polscy sportowcy, chwytak kosmiczny, który zrobili polscy naukowcy. Więc te bodźce i te wrażenia, one rozgrywają się na bardzo wielu, wielu jakby wymiarach, ale to, co jest tak naprawdę najważniejsze, to jest to, że to nie jest opowieść pasywna, że wchodzimy, wysłuchaliśmy i do widzenia, już możecie iść, ale na końcu pada pytanie od narratora, no dobrze, ale to jaką ty iskrą jesteś, jaki jest twój talent, jaka jest twój potencjał i czy masz go, czy coś z nim robisz, czy wykorzystujesz go, bo nie wystarczy się zachwycać historią Polaków, ale trzeba się samemu zapytać, no dobra, co ja robię ze swoim talentem?
Mhm. Mhm. Mhm.
I po to jest, i dlatego na końcu zwiedzania każdy ma możliwość wysłania fizycznie iskry. Stoi stół multimedialny, na którym generujemy iskrę i w ten sposób jakby symbolicznie włączamy się w ten ciąg polskich iskier, które tworzą ten kręgosłup, prawda?
Mhm. Mhm. I które możemy kontynuować my.
Otóż to, i to jest ta myśl, prawda, że czy przyjdą osoby starsze, młodsze, z dziećmi, z wujkami, no to każdy ma jakąś tą iskrę, każdy coś robi.
Mhm.
Do tego się odwołujemy i wydaje mi się, że i też taka była intencja Biura Niepodległa, że jakby naszym skarbem jest nasz potencjał.
Mhm.
Nie tylko historia, ale potencjał, który ma każdy tu i teraz.
Mhm.
I dlatego przedstawiamy wajchę w opowieści z historii na tu i teraz. I to jest najważniejsze.
Czy widz powinien być jakoś szczególnie przygotowany na odwiedzenie takiego miejsca?
Nie, myślę, że jakby próg wejścia jest, jakby nie ma progu wejścia. Nie trzeba nic być przygotowanym, oczytanym, otrzaskanym. Po prostu wystarczy przyjść, dać się ponieść tej opowieści, zanurzyć się, być cierpliwym i to jakby wystarczy. Ona też nie jest długa, bo to jest raptem kwadrans, więc jakby to jest taki, można powiedzieć, taki idealny czasookres, że to jakby dajemy radę wytrzymać to w takiej małej przestrzeni. No i tak, no, proszę korzystać, zapraszamy.
W takim razie do zobaczenia na trasie.
Tak jest, dziękuję bardzo.